Hej, hej, hej. Cześć kochani moi, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Natalia i jest to siedemnasty odcinek Zdrapmasów. Jeżeli ktoś jeszcze mnie nie subskrybuje, to serdecznie, serdecznie zachęcam. Będzie mi naprawdę miło. Widzę, że powolutku, powolutku te subiki rosną, więc bardzo się cieszę. Wszystkich nowych subskrybentów serdecznie witam. Dzisiaj drapiemy świąteczne odliczanie z numerkiem drugim, piątym i dziewiątym. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? A propos, wszystkie pieniążki, tak, wszystkie pieniążki wydrapane idą na schronisko dla zwierzaków. Ja z tych pieniążków nie mam nic. I na każdą z tych zdrapeczek widzowie bądź koledzy, koleżanki z kanału wpłacili pieniążki, więc też nie mam takiego wkładu własnego w te, w te odcinki, oczywiście. <laughs> Tak, no powiem Wam, trochę się ociągam. Dobra, od dziewiątki sobie zaczniemy. A nie wiem, y, muszę Wam też przypomnieć, żebyście trzymali kciuki, bo y, z Justynką się założyłam, że kto będzie miał lepsze świąteczne odliczanie, wygrywa krzyżówkę za trzy dyszki. Więc no fajnie by było, jakbyście trzymali kciuki, żeby to moje odliczanie było lepsze. I numerek dziewiąty jest to mojej Wicki y, J N. O, no i dobrze, to drapiemy. Trzymam, kochana, za Ciebie mocno kciuki, Was też proszę, abyście te kciuki trzymali. <clears throat> I tutaj szukamy oczywiście prezentu. Nie wiem, jakoś tak mam, kurczę, yy, daleko sięgać tą ręką. Najpierw zdrapię sobie tu, co mi jest najdalej. <laughs> I jeszcze szesnastkę. O, i teraz już będzie luks. Tutaj mamy tak kartkę, czapkę, trąbkę i yy, kożuch. Pod dwójeczką mamy skarpetę. Pod trójeczką skrzata. O Jezu, moje gardło coraz gorzej. Tutaj mamy kulę, lizaka, bałwanka. Pod ósemką mamy gwiazdkę, yy, rękawice pod dziewiątką, łyżwa pod dziesiątką. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Pod dwunastką jest świeca, pod trzynastką choinka, pod czternastką jest stroik <clears throat> i pod piętnastką kominek. siedemnaście. Mój dzień urodzenia dał aniołka. Szkoda, szkoda, szkoda. Tutaj mamy dzwoneczek, sople <clears throat> i pierniczek. Pod dwadzieścia jeden mamy szyszki, pod dwadzieścia dwa mamy ciuchcie, Pod dwadzieścia trzy mamy sanie, też sporo warte, ale z tego co patrzyłam, to pięciu tysięcy już nie można trafić. I tutaj mamy renifera, kontrolne D A, czyli różne. Tym razem się, kochana, nie udało, ale w poprzednim odcinku twoja zdrapeczka jako jedyna dała wygraną. Bardzo dziękuję. Tutaj odkładam. Teraz mamy piąteczkę. Sobie tylko zerknę, czyja jest piąteczka. Piąteczka jest, o właśnie, o wilku mowa. Piąteczka jest zdrapkomisi. <clears throat> Aj, przepraszam Was. Yy, I co? Trzymam kciuki. <laughs> Niech wygra najlepszy. <clears throat> Wiesz, kochana, że jakby w twojej zdrapce się trafiło... Jakie tu są stopnie wygranych? trzysta złotych. To krzyżówka. Ląduje do mnie. Coś pięknego. Znaczy, wiecie, nie żeby nie było, że jestem jakaś zachłanna. Broń Boże, nic z tych rzeczy. Chciałabym wam tylko powiedzieć, że <clears throat> swego czasu miałam takie szczęście do wygrywania, a potem nagle mnie ono opuściło. I, i się strasznie się potem cieszyłam, wiecie, jak coś się tam udało, a średnio się udawało. <laughs> No, także no nie będę wam tłumaczyć, bo i tak pewnie nie rozumiecie, o co mi chodzi, nieważne. Lubię rywalizację. O, tak powinnam od razu powiedzieć. Lubię rywalizację. I mamy prezent. Zobacz. <laughs> Brawo. Nie wiem, czy powiedziałam, ale serdecznie zapraszam Was do kanału Justynki. U Justynki cały grudzień macie do oglądania linię po dwie dyszki. Także jest co oglądać. Też jest właśnie taka <clears throat> jakby rywalizacja, coś wspaniałego. Dlatego mówię, lubię rywalizację. Naprawdę lubię rywalizację oglądać. I brać w niej udział oczywiście. No oczywiście ja u Justynki biorę udział. Nie mogło być inaczej. <laughs> A jak mi to wyjdzie, no to się okaże. Tutaj mamy renifera, tutaj mamy ciuchcie, pod piętnastką mamy aniołka, pod szesnastką mamy wieniec, pod siedemnastką mamy czapkę i jest drugi prezent pod osiemnastką. Uuu, pięć dyszek już mamy. Zobaczymy, co będzie dalej. Choineczka, kula. Co za emocje, co za emocje. <laughs> Tutaj mamy skrzata, trąbkę, lizaka.
I świece. Co mamy pod prezentami? Wow! Stuwa pod prezentem. Jednym. <clears throat> I stuwa pod prezentem drugim. Ale fajnie. No jest dwieście do wygrania. Ale świetne. Kurczę. Nie wierzę, zobaczcie. Coś pięknego. <laughs> Haha, ciekawe kto wygrał. <laughs> Jezu, przepraszam was. No coś pięknego. Zobaczcie, jaka szczęśliwa piątka. dwieście złotych i to nam automatycznie budżet dla tych kochanych psiaków to poszybował do góry, bo ja się bałam, że te paczki to wszystkie będą takie, takie smutne i biedne. A tutaj zobaczcie, jakie cudo. No cudeńko. Także super cel, naprawdę. Typ, typ, nie cel. W piąteczkę. <clears throat> Coś pięknego, muszę się jeszcze trochę pozachwycać. Dwa prezenty, każdy stówkę dał. Ale fajnie, coś wspaniałego. Jakie mamy kontrolne na takie coś? A. Mm-hmm. A, a, no. No super, bardzo się cieszę, Justynka. Zobacz, super, super, super. Biorę sobie kolejną zdrapkę, bo nie mam zbyt wiele czasu, bo tata zaraz wróci z mamą. I to jest dwójeczka. Dwójeczka jest naszej Justyśki. Justyśka, trzymamy... O, dwójeczka. Trzymamy za ciebie mocno, skarbie, kciuki. Ty też trzymaj kciuki, co by coś fajnego wpadło. I drapiemy. Kartka. No tak, bo ja tu się rozgaduję, a wiem, że nie mam czasu, ale ja tak lubię gadać. Też czasami lubię czytać komentarze, że za dużo gadam. <laughs> O, kominek, skrzat kominek, dobrze. Kolejny mamy szyszki, sanie, lizaczka i rękawice. Takie coś nam chodzi po tym. Taki ptak po parapecie. Ja to się go, na początku się go przestraszyłam. Ten, co kradnie różne takie błyszczące rzeczy. <clears throat> Nie pamiętam, jak się nazywa. Co on tu robi? Yy, dalej mamy łyżwy i trąbkę. Mamy sopelki. O, już mnie nawet gardło przestało boleć, widzicie? Jedna dobra wygrana, już człowieka gardło nie boli, tylko jeszcze żeby ten katar minął i żeby w nocy nie było kaszlu, to już by było, <laughs> już by było wspaniale. Mam ciuchcie. Tutaj mamy choineczkę, dzwonek.
Kożuch. A tutaj, tutaj mamy reniferka. Także no tym razem się nie udało nic wydrapać w świątecznym. Jest D A. <clears throat> Także bardzo mi przykro, ale i tak podsumowanie naprawdę przyjemne, bo na trzy zdrapki z numerkiem dwa, pięć i dziewięć, czekajcie, dziewiątka mi się nie chce wyciągnąć, piąteczka dała dwieście złotych. A to jest naprawdę, naprawdę dobry wynik. To jest wspaniały wynik, bo cała paczka zdrapek kosztuje, ym, czekajcie, dwieście pięćdziesiąt, a już mamy dwieście dwadzieścia pięć. Czyli jeszcze jedna zdrapeczka właśnie ze zwrotem i, i jest wartość całej paczki, więc super, super, że wybraliście świąteczne odliczanie, super, że udało się je zdobyć, yy, żeby móc je drapać na tych zdrapmasach. Coś pięknego, kochani, coś pięknego. Także ja uciekam, bo mam naprawdę niewiele czasu, a muszę to ponagrywać, bo jak wiecie, no ja jak jestem w domku, to nie za bardzo mam kiedy, a jak się trafia taki, wiecie, taki czas, że mogę, to korzystam z niego, ile wlezie i właśnie na ten czas przygotowałam te świąteczne. Trzymajcie się ciepło. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i do usłyszenia jutro w kolejnym odcineczku. Buziaczki, pa, pa, pa!